Siemanko! Z tej strony El Diablo, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w GTA 3. Powiem wam, że naprawdę strasznie mnie teraz GTA 3 wciągnęła. Naprawdę, no kiedy to nie odpalę, to zawsze mam ochotę przejść to do końca. Taki ma właśnie klimat i działanie na mnie trójeczka. Zawsze mi się miło do tego wraca. No a tymczasem pojedziemy popracować. Mamy teraz co robić, jest przecież Donald Love, dla którego już jedną czy tam dwie misje zrobiliśmy, chyba jedną tylko. No, King Courtney to zostawimy sobie na później. No to dlatego przejdziemy się tutaj praktycznie na sam koniec wyspy Stoughton, gdzie właśnie Donald Love ma swoją siedzibę. Jedziemy takim dość potężnym autem, to możemy taranować wszystko, co przed nami jeździ. Dlaczego by nie?
Don't touch that radio.
No i zobaczymy. No ja nie pamiętam dokładnie, jakie tu misje Donald Love może nam zlecić. Zobaczymy zaraz sami. Strząsnąć Waka Gashinę. Czy Gashirę.
Nothing drives down real estate prices like a good old-fashioned gang war, apart from an outbreak of plague, but that might be going too far in this case. I've noticed the Yakuza and the Colombians are far from friends. Let's capitalize on this business opportunity. I want you to kill the Yakuza Wakagashira, Kenji Kasen. Kenji is attending a meeting at the top of the multi-story car park in Newport. Get a cartel gang car and eliminate him. The Yakuza must blame the cartel for this declaration of war.
Tą misję akurat pamiętam. Jest dosyć łatwa. Nie musimy akurat szukać auta kartelu kolumbijskiego, ponieważ już go mamy. No jest trochę zniszczony, no ale nie jedziemy na konkurs piękności, a na rozwalenie łbów. Dlatego taki stan nie jest najgorszy. No i znowu jest mgła. Mam nadzieję, że zaraz przejdzie. No strasznie to ogranicza widoczność. Nie można się... Kurna, nie można się dobrze niczemu przyjrzeć. No dobra, musimy się wdrapać na samą górę tego parkingu, samą górę budynku. Gdzie jest właśnie parking i tam sobie jest Kenji, szef Jakuzy, którego musimy jemnąć autem kartelu. No aby oczywiście Yakuza posądziła o to kartel kolumbijski.
So I was sitting here reading the Liberty Tree, and it says in nearby Carcer City,
W sumie logiczne. Jest tam taka jedna fajna droga ewakuacji, nie będziemy narażeni na ostrzały.
as Police Chief Gary Schaefer was cleared of corruption charges, decision by the courts.
Znając życie, pewnie mają różne shotguny i inne towary. O, tutaj właśnie jest Kenji. No nie, mają
Let's hope those missing witnesses turn up safe and sound.
gorzej, mają M16.
We've got a new friend for everyone.
No dobra, no trzeba...
He's got
Tu jest skocznia, no to ja pojadę może od tej strony.
bouncy little fella, because he's got springs for legs.
Walniemy bossa.
Pogo the Monkey, the best new video game for the whole family.
I love you, Pogo.
Jedziemy.
Help Pogo even.
Zabić. No i teraz trzeba stąd uciec. A że tu jest skocznia, to spadamy raz dwa. No zbytnio nie byli zmotywowani, aby nas zastrzelić, dlatego na luzie się udało. Chyba kogoś zgniotłem.
You deserve to die. Now get the champagne ready.
No i dobra, z tego co pamiętam, to trzeba odjechać jak najdalej.
Here you go.
Teraz pozbądź się samochodu.
Tons of fun adventures, including saving Jimmy with Pogo on the web.
No dobra, tylko znajdę może jakiś zastępczy od razu. Tu jest jakiś Sentinel. Kurna, wracam. Nie, dobra, rozwalimy go od razu. A jednak nie trzeba. Mogę sobie z powrotem do niego wsiąść. No i dobra. No to Kenji już nie żyje. Ten sympatyczny gość. Dlaczego mnie zabiłeś? Przecież ja nic ci nie zrobiłem. Idziemy teraz do Donalda Love'a. Zrobimy kolejną misję. Całkiem proste, póki co. Ale wiadomo jak to jest. Mieliśmy Stringera. Tu widzę kolejny Stringer i Cheetah. Dobra. Dzisiaj nie będziemy aż tak fanatycznie podchodzić do mieszkańców Liberty City. Nie będziemy kraść tutaj im aut. Sorry, Niuniu. Sama mi się władowałaś pod koła, sorry. Za głupotę się płaci. Kropla w oceanie. Co to za yoga?
In these days of moral hypocrisy, certain valuable commodities can be hard to import. On its approach to the airport tonight, a light aircraft will pass over the bay. It will drop several packages into the water. Make sure you pick them up before anyone else does.
No, ta misja chyba też nie należy do najtrudniejszych. Załatw sobie łódź i płyń za samolotem, kurde. Ja nie wiem, czy brązowy kwadrat, czy żółty to jest ten, który muszę... Do którego muszę pojechać. Ciekawe, czy muszę tą akurat określoną łódkę sobie załatwić, czy to jest obojętne. No kurna, mam minutę 30, no. No gdzie ja mam płynąć? Ja pierniczę, no nie wiem. Do Portland? Chyba nie do Portland. Gdzieś tutaj. Tak jakby. No cholera wie.
Wiecie co? Wydaje mi się, że to jest obojętne. Strzelam. Przejedziemy się może po prostu tam, gdzie nam Asuka zlecała misję i może weźmiemy sobie policyjną łódkę. No zobaczymy, czy to wystarczy. Jak nie wystarczy, no to trudno, będzie trzeba misję powtórzyć. Spieprzać mi z tej drogi, no wnerwiacie mnie po prostu maksymalnie. Tutaj by się przydało już skręcić. Tak, to tutaj. Dokładnie. No zobaczymy, czy można i tak się wykazać tutaj takim cwaniactwem. Chyba że łódź jest gdzieś tam, nie wiem. Wsiądziemy do policyjnej łódki i zobaczymy. A jednak. No ale w porę nie dotrzemy na miejsce, tak? No nie zdążymy. Samolot jest w zasięgu, dobra. Jednak zdążyliśmy, całe szczęście. Samolot zrzucił jeden z 6 pakunków, o kurna. Źle zakręciłem. Zrzucił i drugi. Wiesz. Po cholerę on w ogóle ty zrzuca. 3. No i 3 gwiazdki policyjne, niedobrze. 4. O kurna, dobijemy do 6? Ale to będzie przypał. Jak ja ich zgubię potem. 6. 5 znaczy się. Teraz będzie 6. A jednak. Masz już wszystkie pakunki, zawij się do Donalda Love'a. A dobra, kurna, poszalejemy sobie, co nie? Wbijamy na drogę. Nie będzie wojska, więc nie jest jeszcze tak źle. Trochę zabawy nie zaszkodzi, pościgamy się. Dobra, czas spieprzyć, bo do nas strzelają. Nie będę do nich walił, bo jest szansa, że wbiję 6. poziom. No, a z czołgami to ja absolutnie się nie chcę bawić. Już lepiej, żeby FBI mnie tutaj ganiało. I tego typu pierdoły. No, dużej drogi nie ma, no. Nie musimy jechać do Portland, tylko do Donalda Love'a, na koniec wyspy Stoughton. No to ścigamy się. A, to tylko FBI. Różnią się tylko, że mają bardziej zaawansowaną załogę, ale auta chyba tak samo szybkie jak te policyjne. Dobra, oni się tam sami pozabijają. Yeah. A już jesteśmy prawie na miejscu.
Siemandero. Okej. No. Nawet mi specjalnie auta nie zepsuli. Tylko mnie trochę przygnietli. O Jezus! Karabin! O! Zdążyłem. W ostatniej kurna chwili. Sukin syny prawie mnie zdusili. No, obecna sytuacja wymaga wręcz apteczki albo pancerza.
Good news for commuters from Shoreside. Engineers have finally managed to repair the damaged
No, jest teraz komunikat w radiu, że most został naprawiony i możemy teraz jechać do Shoreside Vale.
Walk by M Lab.
No to fajnie w sumie, co? Dobra, pojedziemy do amunicji i weźmiemy sobie pancerz. Póki co nam to powinno wystarczyć. Jak coś, to będzie trzeba się tepnąć jeszcze do szpitala. No ale póki co sobie to odpuścimy.
I got all your own defense.
No siemasz, brachu. Nic więcej od ciebie nie chcę. Jedziemy dalej. O, Raj znowu się pojawił na mapie. No, ale dokończymy może robotę dla Donalda Love'a. Jeszcze na pewno coś dla nas znajdzie. Oż ty kurna, psie. Z drogi. Kierowcy wzbudzają we mnie agresję, sprawiają, że stanę się dla wszystkich tutaj agresywny. Trzeba dbać o psychopatę, bo inaczej on obróci się przeciwko innym. Złaź z drogi! Ha, frajer. No i dobra, zobaczymy co tym razem. Znowu Grand Theft... Nie, tym razem Aero.
Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy. Sorry about that, but that's sometimes the way in business. My real objective was hidden on the plane all along. Unfortunately, the Port Authority seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense. Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport. I've paid off the officials. My property will be waiting for you at the customs hangar in the aircraft fuselage.
No właśnie. Skoro otworzyli most, to możemy się od razu nim przejechać. Tam jest limit taki czasowy, ponieważ co jakiś czas część mostu jedzie do góry i trzeba poczekać. Ale nam to nie przeszkadza jakoś szczególnie. On pika to cały czas, więc będziemy wiedzieli jakby co, kiedy on się będzie unosił. Nie wiem tak naprawdę do czego to służy, ale nieważne. Skoro tak jest, to znaczy, że do czegoś jest to potrzebne. Na pewno jak się pojedzie do góry tym, to jest ukryta paczka. O, zaczyna pikać, co oznacza, że za chwilę poleci to do górki.
Czy zdążymy? Wątpię. Nie. Musimy chwilę poczekać. Mogę wam od razu pokazać ciekawostkę. Co się stanie, jak strzelimy do kierowców. Nie wiem, czy to znacie. Proszę bardzo. Spływają. O, ci są odporni. Może on jeszcze się wyrobi? Tak jest. Poszli nurkować z rybami. A my jedziemy już na lotnisko Francisa. Już niedaleko. Witamy w Shoreside Well, nowa dzielnica. Nie znam jej jakoś bardzo dobrze, ale też się tutaj jakoś nie powinienem zgubić. Choć mówię, no najmniej się tutaj fabuła toczy właśnie w tej dzielnicy. Dlatego też twórcy nie dali nam za bardzo się do tej dzielnicy tutaj przyzwyczaić. O, tutaj zawsze stoi Infernus, ale czasami jest zamknięty. No a tutaj niestety nie można zbić szybki ani nic zrobić. Dobra, już jesteśmy w miejscu. Proszę bardzo. Są tu ludzie z kartelu kolumbijskiego. Musimy ich załatwić. Pokaż się, tchórzu. Yes. I want to kill you. O ja pierdolę. Nie, chyba lepiej mi się tak celuje. Załatwiony. Przejdziemy może na tą stronę. Rzucimy granatem. Niecelnie. Drugie podejście. Dobra, paczka powinna nadal być w samolocie. No, a to zawodowy Dodo. Coś ten napis tutaj, co jest na Dodo, oznacza. To również było gdzieś w ciekawostkach tego Górala chyba. Dlaczego ja to oznaczało? Czyli to jest oznaka, że raczej Dodo za przyjemnie się nie jeździ. Przypadek, że taki kurna ślad jest? Patrzcie, no tutaj są ręce, ewidentnie. <clears throat> No jakiś taki dziwny. Dobra, wsiadamy może do tego auta. Panlantic. Firma budowlana Panlantic Construction. Na wyspie Stoughton jest jakiś plac budowy. Może to właśnie tam zabrali pakunek.
Work out in the strip mall parking lot, I can focus on like wasting laundry at the pool boy or buying more exercise equipment off the TV.
Być może przejedziemy się tam i sami to zobaczymy. Przejedziemy się zaraz Infernusem.
3 miles to the gallon.
Muszę go tam złapać.
Hurrah! Not a conservationist.
Miejmy nadzieję, że będzie otwarty.
And then I bought some monstrosity.
Średnio chce mi się taką furgonetką jeździć. Czas to pieniądz. W końcu. Jak tam Infernus? Sprawy? Dobrze, będzie pikał? Będzie. Ale to nieważne. Jedziemy na plac budowy.
O.
Remember, this process is
Dwa Infernusy, jeden Demon, Kuruma, Perennial. No znowu będę czekał. Really? <clears throat> Możesz powiedzieć, co ty odpieprzasz, limuzyna? Czemu w takim momencie skręcasz? Siema. Spływać. Żem go uszkodził. Dobra, możemy jechać. No nagle przyspieszył i nas atakuje. Wiecie co? Pojedziemy na skróty. Mam nadzieję, że nie zniszczę sobie auta. A jednak. No w każdym razie trochę zyskaliśmy na czasie. Dawaj Sentinela. Bardzo fajne autko. Ładnie wygląda. Aaaa! Spierdolił. Tu jest plac budowy. Ja już tam widzę, jakiś łepek wystaje. O kurna, I want to kill you mi się pojawił. A poczekajcie, poczekajcie, jest, jest, jest.
I going to kill you.
I got to kill. Ty łachudro, jakbyś ty zwalił misję, to ja bym was chyba rozpierdzielił.
I going to kill you.
Nie, wiecie co? Podjedziemy sobie tą. Już nas goni.
I going to kill you.
Kurna, muszę jakoś tutaj ładnie go podsiąść.
You move, big man. You big tough Yankee boy.
No pokaż się, pokaż.
You want the
Dobra. Rzucimy granaty na oślep. Na pewno się gdzieś tam czają.
I going to kill you.
Dobra, tyle chyba starczy.
You going to be shot.
Dobra, załatwiony. Kto jeszcze? Tutaj nikogo nie ma. Tu jednego załatwiliśmy w takim razie. O, ja pierniczę, 16 maja. A tak nie za dużo życia. Nie, lepiej chyba będzie tu Uzi walczyć. O, to zawsze się pojawia tak znienacka. Ciężko go zauważyć.
You want the chainsaw, gringo?
Załatwiony. Rzucimy granatę. Może go trafię. Chyba tak. Załatwiony.
You want the chainsaw?
Hey, you brave man, eh?
Do piachu.
You're going to be sorry.
Załatwiony.
Hey, gringo.
Jeszcze ktoś? Chyba nie. No to idziemy do windy. A jednak biegł jakiś, ale już nieszkodliwy.
Hey, let's get this out of here. God knows what it is, but he seems to want it badly enough, so it must be worth something.
Who the hell?
You!
Hey, take it easy, amigo. No es nada, no es nada.
I left you pouring your heart out into the gutter!
Hey, don't shoot, amigo. No, no, no problem. We all friends. Here, take this.
Don't be such a pussy!
Hey, we got no choice, baby. Yeah.
We always got a choice, you dumb bastard!
Ah! I'm sorry about the crazy bitch, man. They're all the same, please. Por favor.
So, the whore got away. But you've done me a favor. You're not the only one that has a score to settle with the cartel. This worm killed my brother.
I never killed no Yakuza.
Liar! We all saw the cartel assassin. We are going to hunt down and kill all you Colombian dogs. I'll be operating on our friend here to extract information and a little pleasure.
Ah! Oh.
You, drop by later. I'm sure I'll require your services.
Please, amigo. Don't leave me here with her, man. She's psycho, chico, man. Please, amigo. Hey, hey, amigo. Amigo. Ah!
Nie wiem, czemu powiedziała w liczbie męskiej. Będę cię potrzebował. Ciekawe. Ty, sorry, ombre. No dobra, jeszcze misja wcale nie jest zakończona. Już trochę zrobiliśmy, aczkolwiek to jeszcze nie koniec, ponieważ musimy jeszcze dostarczyć towar do Donalda Love'a. No jak widzicie, Yakuza połknęła haczyk i są mocno spienieni na właśnie kartel kolumbijski, dzięki czemu już nie będziemy tutaj osamotnieni. Yakuza również będzie miała kosę tutaj właśnie z kartelem kolumbijskim i będą do nich strzelać. Zresztą więcej się tych żółtych pojawi, oni będą łazić po ulicach i będą stać po naszej stronie, co jest dla nas bardzo tutaj korzystne. No i dobra, odstawiamy towar. I po misji.
Możemy jeszcze jedną zrobić. Konwojent.
You are proving to be a safe investment, a rare thing in these days of falsehood. My Oriental friend will need an escort while he takes my latest acquisition to be authenticated. I want you to follow him and make sure both he and my package get to Pike Creek unharmed.
Również nie jest to jakaś trudna misja. Będziemy musieli tylko dużo strzelać, no i przydałoby się bardziej naprawione auto, no ale trudno. Nie mam tutaj lepszego do wyboru. Musimy odprowadzić gościa do Shoreside Bowl. Będą go atakować różne ścierwa, dlatego trzeba jechać i pilnować. Ale jest dosyć wytrzymały to auto kuloodporne w końcu. Grupę Sets. No to dobra, jedziemy za nim. Kurna kuruma, złaź mi z drogi. No gdzie tu są jakieś ryje chętne do strzelaniny? Nie ma? O! Dawaj mi to auto. Dawaj mi to auto, dawaj tą cheatę. Cheatę conchitę. Z tego co pamiętam, gdzieś tam na końcu w okolicach parku właśnie są pierwsze ryje, do które musimy rozstrzelać. Czyżby? No sorry, sorry, nie wjeżdżaj we mnie. A no właśnie, pojawił się pierwszy intruz. Musimy go załatwić. No zaraz wróci, to będziemy do niego strzelać dalej. Jest i tu. I już płonie. Pendejo. I gitara. Dobrze, że jedzie kuloodpornym autem. Jeszcze trochę jest przed nami. Gdzie strzelasz? Tu gdzieś jeszcze będzie pewnie jeden z kartelu. Kosa! Nie ma gadania. O, jeszcze jedno auto go tutaj goni. Sorry. Dobra. Swajczeni. Jedna gwiazdka. Dobra, strzelają. Kurna, już w kiepskim stanie jest to auto. Może zobaczyć, czy ktoś tu jeszcze z kartelu nie stoi. O, wydawało mi się, że tam jakiś był. Czy co, on będzie jechał tutaj przejściem podziemnym, dlatego ja może przed nim wjadę. Oż ty w dupę! Dobra, nieważne. Trochę go wyprzedzimy, nie musimy tak jechać cały czas za nim. Gdzieś tu na pewno jeszcze jakieś kartelowskie ścierwa będą na nas czekały.
Dawaj cheatę. Dawaj cheatę. O, tu jest! Może spłonie, niech to. Niech tu nie zawadza.
I used to be concerned and
Dawaj, dawaj.
sometimes I get scared before
Jadymy. Wybuchowe auta akurat na niego źle nie działają.
cakes.
Gdzie tu jest kolejny syfiarz do odstrzału?
That's when I discovered Equinox.
Wychodzi na to, że nic tutaj poważnego się nie stanie. No ja, czysto. Tutaj chyba wyjedzie, tutaj przy lotnisku Francisa. Musimy sprawdzić, co tutaj się dzieje. Jak najszybciej się tylko da. Jesteśmy już w Shoreside Well. A, tutaj na pewno ktoś będzie, już słyszę te okrzyki ludzi kartelu. Czyżby już tu byli? Może i nie. No złazisz mi z drogi. <clears throat> No to nic, musimy poczekać chwilę, aż wyjedzie ta furgonetka.
You freaking jackass!
To za chwilę będzie punkt docelowy. Jakbyście widzieli kogoś z kartelu, to krzyczcie. O, chyba już zaraz wyjedzie. No nie wiem. Nikogo tu nie widzę póki co. Muszę się trochę wrócić. Zobaczymy, co tam u niego słychać. A, już jedzie. No jak? Pojawił się dopiero. Sukin kot. Oni się dopiero pojawiają. Kurna, auto jest prawie na wybuchu. Ja tam pamiętam, że jeszcze jeden będzie. O ty cwelu. Złoję cię, ja cię złoję. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Pokaż mi go. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest. Próbuję cię. Ja cię wypatroszę. Jedź, jedź, jedź. Dasz radę, chłopie.
Dawaj. Dawaj, dawaj. Pokaż, co potrafisz. O Jezus, gliniarz. Oj, chyba jeszcze nie wybuchnie to auto. Nie, jedzie sobie, dobra. Złaź, gliniarz, z drogi. I wykonane. No i Asuka teraz się stała naszym zleceniodawcą. No i dobra. Co to za info? Znajdź budkę telefoniczną w Wichita Gardens. To jest akurat szef gangu z Shoreside Well, ale tego to sobie zostawimy praktycznie na sam koniec. Teraz to nie ma co. Teraz to ja muszę jechać po apteczkę i po pancerz. Za chwilę się widzimy. Dobra, mam już pancerz, mam apteczkę, znalazłem jakiegoś fajnego Infernusa. Jadę zrobić save. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał, sporo się działo. Ja już was tutaj zapraszam do łapkowania. I widzimy się w kolejnym odcinku, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia.